Jest piątek, 19 września. Agnieszka Gierz, witam i zapraszam na program Dzieje się w Kaliszu. A co działo się w mieście i co przed nami? Na początek spójrzmy na skrót informacji. Niepokojące informacje w sprawie obwodnicy Kalisza. Uczciliśmy pamięć bohaterów Westerplatte oraz rocznicę agresji sowieckiej na Polskę. Pełny autobus, pełna akceptacja, kampania społeczna w miejskich autobusach. Boisko przy zespole szkolno-przedszkolnym numer 3 gotowe. Kalisz gospodarzem 34. Krajowej Konferencji Zdrowych Miast Polskich. Kasku i w odblasku. Za nami rajd rowerowy promujący bezpieczeństwo. Miniony weekend pod znakiem sportowych emocji w Kaliszu odbyły się Gravel Summer Sprint Doliną Swędrni i bieg charytatywny PKO. Festyn na stanicy i podsumowanie 30 dni trzeźwości. A już wkrótce jesienny targ na Plantach. Sprawdzamy, co przygotowali organizatorzy. Kilka tygodni temu uprawomocniła się decyzja środowiskowa dla obwodnicy Kalisza, jednak Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad zapowiedziała dodatkowe ankiety wśród mieszkańców. Do sprawy odniósł się prezydent Krystian Kinastowski. Czekamy na nią od dekad i żadnemu kaliszaninowi nie trzeba tłumaczyć, jak bardzo potrzebujemy obwodnicy.
Wystarczy sobie stanąć chociażby w okolicach ronda Westerplatte i zobaczyć, ile codziennie samochodów tych dużych, ciężarowych przez 100-tysięczne miasto, przez sam środek miasta przejeżdża, powodując obciążenie hałasem, obciążenie komunikacyjne. Te samochody niszczą nam drogi.
Nigdy nie byliśmy tak blisko realizacji tej drogi. Kilka tygodni temu uprawomocniła się decyzja środowiskowa dla najbardziej korzystnego dla Kalisza wariantu numer 5, prowadzącego 18-kilometrowy odcinek trasy poza naszymi granicami. Inwestor, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, ma zatem wolną drogę do ogłoszenia przetargu na projekt i wybudowanie drogi. Zapowiadano, że stanie się to jeszcze w tym roku. Niespodziewanie Generalna Dyrekcja zorganizowała w minionym tygodniu spotkanie z mieszkańcami w Boczkowie. Z założenia miało ono na celu przedstawienie jeszcze raz oddziaływania w zakresie hałasu, podziału działek czy innych uciążliwości w obu wariantach, piątym i szóstym. Finał spotkania jest jednak taki, że Generalna Dyrekcja zdecydowała o ponownym konsultowaniu z mieszkańcami gminy Nowych Skalmierzyc przebiegu nowej trasy poprzez ankiety.
W czym jest problem, szanowni państwo? Jeżeli Okazałoby się, że Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad w wyniku tych ankiet, które tam pozyska, w też taki do końca dla nas nie do końca niesprecyzowany sposób, uzyska z tych ankiet wynik, że preferowany jest jednak wariant szósty, czyli to odgięcie takie tutaj pomiędzy Kaliszem a Gniazdowem, Boczkowem i Biskupicami, no to ten fragment będzie musiał zostać przeprojektowany. Co to oznacza? To oznacza kolejne 3-4 lata prac projektowych, tych takich administracyjnych, które o kolejnych tych 4 lat odwleką proces budowy tej inwestycji.
Włodarz Kalisza zwraca też uwagę na fakt, że wielu mieszkańców zarówno miasta Nowe Skalmierzyce, jak i wsi tej gminy może nie wiedzieć, z czym wiąże się zmiana wariantu przebiegu obwodnicy Kalisza, bo to nie tylko opóźnienie początku prac budowlanych, ale także znaczący wzrost liczby samochodów, które przez całą dobę przejeżdżać będą pod oknami mieszkańców nowoskalmierzyckich osiedli Błonie i Montex oraz wsi Boczków, Gniazdów i Biskupice. Kinastowski zaapelował do wszystkich zainteresowanych mieszkańców, aby popierali wariant W5, aby droga powstała szybciej, nie niosła tyle uciążliwości i powodowała mniej podziałów działek i wyburzeń. Dodatkowo prezydent wystosował do ministra infrastruktury pytania o tę dodatkową ingerencję w proces budowy obwodnicy Kalisza.
O zasadność tych konsultacji, ale również jakby wagę tych interesów, tak? Z jednej strony interes 100-tysięcznego miasta, z drugiej strony interes, tak na dobrą sprawę, kilkunastu, maksymalnie kilkudziesięciu osób.
Obwodnica Kalisza to 18,5 km trasy od Kokanina do Biskupic Ołobocznych i jest ona ważną częścią rozbudowy całej drogi krajowej nr 25 od Konina do Ostrowa Wielkopolskiego. Na ten moment obwodnica Kalisza będzie realizowana we fragmencie liczącym 8 km. Od Kokanina do Kościelnej Wsi. Przetarg na ten odcinek ma zostać ogłoszony jeszcze w tym roku. Tę sprawę oczywiście będziemy monitorować i informować na bieżąco o nowych informacjach. W Kaliszu odbyły się uroczystości patriotyczne upamiętniające bohaterów Westerplatte oraz ofiary agresji sowieckiej z 17 września. Mieszkańcy, kombatanci i przedstawiciele władz oddali hołd bohaterom podczas mszy świętych i spotkań przy miejscach pamięci.
16 września o godzinie 18 na placu Bohaterów Westerplatte przed pomnikiem upamiętniającym obrońców odbyły się miejskie uroczystości patriotyczne. Władze miasta oraz przybyłe delegacje oddały hołd bohaterom.
Wspólnie odśpiewany został hymn państwowy, następnie złożono kwiaty i wiązanki, zapalono znicze. Całość była przypomnieniem, jak ważne w życiu narodu są walka, poświęcenie i obrona wartości, które pozostają niezmienne. Po zakończeniu uroczystości na placu w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła odprawiona została uroczysta msza święta w intencji bohaterów. Następnego dnia, 17 września, pamięć o ofiarach historii ponownie zgromadziła mieszkańców. W Ogrójcu Ojców Jezuitów przy ulicy Stawiszyńskiej odbyła się uroczystość z okazji Dnia Sybiraka oraz 86. rocznicy napaści wojsk sowieckich na Polskę.
Wrzesień 1939 roku to czas dwóch zdradzieckich ciosów z zachodu i ze wschodu. Dla tysięcy Polaków skutkiem tamtej napaści była tułaczka po nieludzkiej ziemi. Sybiracy stali się symbolem cierpienia, ale i niezłomnej woli przetrwania. Pamiętając o nich, składamy hołd wszystkim, którzy zostali wywiezieni i nigdy już do ojczyzny nie powrócili. I chociaż od tamtych wydarzeń minęły dziesiątki lat, historia boleśnie przypomina nam o sobie. Za naszą wschodnią granicą trwa wojna. Rosja napadła na niepodległą Ukrainę, podobnie jak kiedyś na Polskę. Giną niewinni ludzie, miasta i wsie ulegają zniszczeniu, a miliony zmuszone są do ucieczki ze swojego domu. To dla nas, Polaków, nie tylko lekcja historii, ale i wezwanie do czujności. Szanowni Państwo, oddając cześć ofiarom Sybiru i radzieckiej napaści na Polskę, wyrażamy także wdzięczność wobec tych, którzy swoją pamięcią, świadectwem i pracą dbają o to, by prawda o tamtych wydarzeniach nie została zapomniana. To nasz wspólny obowiązek wobec przyszłych pokoleń. Niech pamięć trwa.
Myśmy szli i szli dziesiątkowani, przez tajgę stepy plątaniną dróg. A myśmy szli i szli niepokonani, aż cud nad Wisłą darował nam Bóg.
W autobusach KLA pojawiły się plakaty zachęcające do prostych gestów życzliwości. Kampania ma uwrażliwiać pasażerów na potrzeby innych i budować atmosferę wzajemnego szacunku w przestrzeni publicznej.
W autobusach kaliskich linii autobusowych pojawiły się plakaty promujące proste gesty życzliwości, ustąpienie miejsca, cierpliwość czy gotowość do pomocy. To część kampanii społecznej pod nazwą Pełny autobus, pełna akceptacja, której celem jest przypomnienie, że każdy pasażer, niezależnie od wieku czy potrzeb, ma prawo czuć się bezpiecznie i akceptowany.
Chcemy w zasadzie przypomnieć, uwrażliwić też, ale też przypomnieć o takich podstawowych zasadach funkcjonowania w życiu społecznym, o tym, że powinniśmy być wrażliwi na drugiego człowieka, żeby pojawiła się ta wartość, o której często zapominamy, czyli życzliwość.
Kampania jest wspólną inicjatywą Wydziału Edukacji i Szkoły Podstawowej Specjalnej nr 19. To naturalne przedłużenie działań prowadzonych od lat w kaliskich szkołach, teraz przeniesione do przestrzeni publicznej.
My o tym mówimy w szkołach, ale potrzeba wyjścia poza tą strefę szkolną i pokazania, że mamy prawo być inni, ale szanujmy się w różnych aspektach. Tym bardziej, że czasami, nie wiem, inny sposób ubierania się już bywa społecznie nieakceptowalny.
Kaliskie linie autobusowe od dawna inwestują nie tylko w nowoczesny tabor, ale także w szkolenia pracowników, by podróże były komfortowe i bezpieczne dla wszystkich.
A tu po prostu wystarczy nieraz zwyczajny, przyjazny gest, czy spojrzenie, czy uśmiech, serdeczność i wtedy tak naprawdę świat się wokół nas zmienia.
Kampania w autobusach KLA ma służyć kształtowaniu postaw prospołecznych oraz budowaniu inkluzywnego klimatu. Kampania w autobusach KLA ma służyć kształtowaniu postaw prospołecznych oraz budowaniu wzajemnego szacunku wśród mieszkańców Kalisza.
Nowe boisko, nowe możliwości i dla uczniów, i dla mieszkańców. Przy zespole szkolno-przedszkolnym nr 3 powstało wielofunkcyjne boisko, które wzbogaci ofertę sportową szkoły i osiedla Dobrzec. Nowe boisko przy zespole szkolno-przedszkolnym nr 3 w Kaliszu zostało oficjalnie otwarte. Uroczystość rozpoczęła się w auli szkolnej, gdzie podkreślano znaczenie inwestycji. Następnie wszyscy uczestnicy przenieśli się na teren sportowy, by zobaczyć efekt pracy i symbolicznie zainaugurować korzystanie z nowego obiektu. Boisko prezentuje się imponująco. Nowoczesna, wielofunkcyjna nawierzchnia pozwoli na rozgrywanie meczów piłki nożnej, koszykówki czy piłki ręcznej. Obiekt został wyposażony w bramki, kosze i odpowiednie zabezpieczenia, dzięki czemu będzie bezpiecznym i atrakcyjnym miejscem do aktywności fizycznej. Inwestycja to kolejny krok w poprawie bazy sportowej szkoły. Nowe boisko umożliwi prowadzenie różnorodnych zajęć wychowania fizycznego na świeżym powietrzu. Na budowę miasto otrzymało dofinansowanie z Funduszu Kultury Fizycznej Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Kalisz gościł przedstawicieli miast z całej Polski na 34. Krajowej Konferencji Zdrowych Miast. Eksperci i samorządowcy dyskutowali m.in. o współczesnych uzależnieniach, nowych zagrożeniach zdrowotnych i dobrych praktykach w profilaktyce. Tegoroczne wydarzenie wpisało się w obchody 30. już Kaliskich Dni Trzeźwości.
Minęło 14 lat, odkąd Kalisz ostatni raz pełnił funkcję gospodarza Krajowej Konferencji Zdrowych Miast Polskich. W tym roku podczas 34. edycji tego wydarzenia do naszego miasta przyjechało blisko 50 uczestników z ponad 20 miast z całej Polski. Sama konferencja zaś wpisywała się w 30. Kaliskie Dni Trzeźwości.
Od 34 lat o tych problemach się mówi również w samorządzie. Myślę, że my odgrywamy tutaj jako samorząd, jako miasto, jako wydział bardzo ważną rolę chociażby w zakresie profilaktyki. Tak? I to jest jedna z naszych głównych, można powiedzieć, aktywności w zakresie tych usług tutaj publicznych i społecznych, które my w Kaliszu robimy.
Trzydniowa konferencja dała uczestnikom okazję do omówienia wielu zagadnień związanych ze zdrowiem. Poruszane były takie kwestie jak współczesne uzależnienia i ich wpływ na zdrowie społeczeństwa, zagrożenia epidemiczne, nowe substancje psychoaktywne, ale również podjęto temat wyzwań dla systemu ochrony zdrowia i dobrych praktyk w obszarze zdrowia publicznego. Wykład otwierający całą konferencję przeprowadził profesor Witold Zatoński, autor ponad 600 publikacji i 200 książek na temat zdrowia. Przybliżył zgromadzonym, jak ważne jest zrozumienie, czym jest zdrowie, jeżeli chcemy o zdrowiu rozmawiać. Celem konferencji jest poprawa warunków zdrowotnych miast, warunków środowiskowych i stanu zdrowia mieszkańców.
A w ramach obchodów Dni Trzeźwości odbył się także rajd rowerowy pod hasłem W kasku i w odblasku. Kalisz świeci przykładem. Uczestnicy promowali bezpieczeństwo na drodze, a organizatorzy przypominali o zasadach, które mogą uratować życie.
Ulewa, która przeszła nad Kaliszem, nie wystraszyła miłośników dwóch kółek, by wziąć udział w dziewiątej już edycji rajdu Kalisz świeci przykładem. I szczęśliwie tuż przed startem opady ustały, wyszło słońce, a nawet tęcza. Blisko setka uczestników, w tym nawet kilkuletnie dzieci, wyruszyła w 8-kilometrową trasę, by uświadamiać innych, jak ważne jest zakładanie kasku i noszenie odblasków podczas jazdy na rowerze, hulajnodze, rolkach czy wrotkach.
Dlaczego ważne jest, żeby jeździć w kasku i żeby mieć odblask?
Żeby być bezpiecznym.
Tak, bardzo mądrze powiedziałeś, zawsze masz kask, zawsze masz odblaskowe elementy, jak jest trochę już ciemniej?
Tak.
Kto cię tak nauczył ładnie dbać o bezpieczeństwo?
Mama i tata.
Rower jest bardzo fajny sposób trenowania i Po prostu, żeby się uspokoił i no, po prostu jechać.
A dlaczego to jest ważne, żeby mieć zawsze kask? Na rowerze, na hulajnodze zwłaszcza.
Ponieważ twój kask, nie znaczy twoja głowa jest miękka jak w arbuz, no to jest warto, żeby mieć kask, żeby ubezpieczyć sam siebie i innych.
Kaski zawsze macie kaski?
Tak.
Absolutnie zawsze.
Tak.
I dlaczego to jest ważne?
Żeby się nie rozbić na drodze, bo jak są śliskie ulice, to trzeba mieć i też zawsze, bo auta jeżdżą i...
I odblaski też, no jesień się zbliża.
Tak. Tak.
Dlaczego ważne jest, żeby mieć odblask?
Bo
Po ciemku jak jedziemy, to żeby każdy nas widział.
I kto was tak tego wszystkiego nauczył? Jesteście tacy mądrzy.
Rodzice i w szkole.
Bardzo ładnie. A ty ile masz lat?
4.
I jaki masz ładny kask. Podoba ci się ten kask?
Tak.
Wielu rodziców dzisiaj drży, szczególnie gdy słyszymy te wypadki na hulajnogach elektrycznych, gdzie dzieci czasami nie miały tego kasku i kończy się to dramatem. Pani jako mama właśnie, co stara się wpoić najmłodszym?
Przede wszystkim bezpieczeństwo, bo tak naprawdę to, że my możemy upaść i się przewrócić, to jedno, ale mogą być osoby, które na nas po prostu wjadą i wówczas rzeczywiście nie mamy już wpływu, jeżeli się przewrócimy. Może być rozpędzone auto, może być drugi rowerzysta, ktoś jedzie na hulajnodze i nie patrzy na nas, a jednak to bezpieczeństwo na drodze jest chyba najbardziej potrzebne w tych czasach.
Jak pani ocenia takie inicjatywy miasta? No dzisiaj ta pogoda niestety spłatała nam figle, ale chyba się przejaśnia. Fajny sposób spędzenia czasu z rodziną?
Przede wszystkim, ale też dlatego, że chcemy pokazać dzieciom, że nie zawsze musi być piękna pogoda, żeby właśnie można było brać udział w rajdach czy w ogóle w jakichś fajnych inicjatywach.
Tegoroczna edycja rajdu objęta została patronatem społecznym Stowarzyszenia Kask jest Cool. Organizatorem wydarzenia było miasto Kalisz przy współpracy z Komendą Miejską Policji w Kaliszu.
Sportowych wydarzeń w Kaliszu nie brakuje. W miniony weekend na starcie stanęli uczestnicy rajdu Gravel Summer Sprint Doliną Swędrni oraz 9. PKO biegu charytatywnego. Oba wydarzenia łączyły rywalizację z promocją zdrowego stylu życia i integracją mieszkańców, a w przypadku biegu dodatkowo także ze wsparciem dla potrzebujących.
Malownicze okolice Kalisza po raz kolejny stały się areną wydarzenia sportowo-rekreacyjnego. W minioną sobotę odbył się trzeci rajd rowerowy Gravel Summer Sprint Doliną Swędrni, który przyciągnął około 60 miłośników jazdy w terenie.
Myślę, że trzeba się sprawdzić na tej ponoć trudnej trasie. Nie chodzi o wynik, chodzi o dobrą zabawę, ale także pokonywanie własnej słabości, bo myślę, że na tym to wszystko polega. No ale myślę, że dzięki Kaliskiemu Towarzystwu Kolarskiemu ten wyścig i wiele innych świetnie się rozwija. Przypomnę, że Kaliskie Towarzystwo Kolarskie to jest jeden z wiodących klubów Wielkopolski, najlepiej punktujący W systemie sportu dzieci i młodzieży. I to też powoduje, że takie inicjatywy organizowane przez nich, a jest ich bardzo dużo, trzeba wspierać, trzeba być, trzeba się pokazywać, bo jeżeli ja potrafię wsiąść na rower i przejechać, to myślę, że każdy inny, a tym bardziej osoba dorosła jest w stanie to zrobić.
Start i meta tradycyjnie zlokalizowane były na stadionie przy Wale Matejki. To właśnie stamtąd uczestnicy wyruszyli na wymagającą trasę prowadzącą przez Tyniec, Rozżały, Dębę, Kobierno, Słoneczną, Tłuknię Kościelną, ponownie Rozżały, a następnie przez Nędzerzew, Winiary, Rajsków i z powrotem na stadion. Organizatorzy, Urząd Miasta Kalisza, Wielkopolski Związek Kolarski, Kaliskie Towarzystwo Kolarskie oraz Ośrodek Sportu, Rehabilitacji i Rekreacji podkreślają, że głównym celem imprezy była nie tylko sportowa rywalizacja, ale również promocja zdrowego stylu życia, rekreacji i turystycznych walorów naszego regionu. Na starcie stanęli zarówno amatorzy, jak i doświadczeni zawodnicy. W peletonie nie zabrakło znanych nazwisk reprezentantów Polski w kolarstwie Patryka Goszczurnego i Jakuba Kaczmarka. Tego samego dnia na Stadionie Miejskim przy ulicy Łódzkiej odbyła się kaliska edycja 9. PKO Biegu Charytatywnego. To ogólnopolska impreza sportowa, która miała miejsce jednocześnie w 10 miastach w całym kraju. Na starcie stanęły pięcioosobowe drużyny, dzieci, młodzież i dorośli. Zadanie uczestników polegało na pokonaniu jak największej liczby okrążeń stadionu w ciągu 60 minut. Każdy zawodnik musiał przebiec co najmniej jedno kółko. Wysiłek biegaczy przełoży się w tym roku na wsparcie psychologiczne i psychiatryczne dla najmłodszych.
Miasto Kalisz realizuje dużo eventów sportowych, wydarzeń, rajdów rowerowych, biegów, no ale dzisiaj niezwykle ważne wydarzenie, bo oczywiście dbając o zdrowie, biegając, również biegają uczestnicy w szczytnym celu. Wsparcie zdrowia psychicznego. Dlatego bardzo się cieszę, że ta impreza Banku PKO właśnie jest w naszym mieście. Dziękuję wszystkim uczestnikom, że otworzyli swoje serca, że mają empatię. No i oczywiście zbiórka z pieniędzy będzie wspierała osoby potrzebujące, tak jak już wcześniej powiedziałem, wsparcie zdrowia psychicznego.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny w Kaliszu gościmy właśnie biegi sponsorowane przez PKO. Dużo osób, bo aż 300 osób się dołączyło do tych biegów. Bieg jest charytatywny, więc tym bardziej. No i myślę, że najlepiej właśnie łączyć sport z takimi okazjami charytatywnymi, gdzie możemy wspierać osoby potrzebujące.
Wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale, a na trasie towarzyszyli im ambasadorzy, znani polscy sportowcy. W Kaliszu była to Marta Walczykiewicz. Bieg był okazją nie tylko do sportowej rywalizacji, ale przede wszystkim do wspólnego działania na rzecz potrzebujących.
A po sportowych emocjach przyszedł czas na rekreację. Na stanicy harcerskiej Kaliskiego Hufca ZHP odbył się festyn w ramach 30. Dni Trzeźwości. Organizatorzy podsumowali 3 dekady działań na rzecz promocji życia wolnego od uzależnień.
Na stanicy harcerskiej przy ulicy Wypoczynkowej odbył się wielki festyn rodzinny zorganizowany przez Kaliskie Stowarzyszenia Abstynenckie we współpracy z miastem Kalisz. Wydarzenie było częścią jubileuszowej 30. edycji Kaliskich Dni Trzeźwości, które od lat promują zdrowy styl życia, integrację mieszkańców i wspólne spędzenie czasu bez używek. Frekwencja dopisała, na uczestników czekały stoiska z jedzeniem, atrakcje dla najmłodszych oraz muzyka na żywo, która towarzyszyła wspólnej zabawie.
Jubileuszowe 30 lat tradycji to też zobowiązuje, więc ten program tegorocznych Dni Trzeźwości był rozbudowany. Takim tradycyjnym wydarzeniem, które dzisiaj za plecami się właśnie odbywa, to jest festyn rodzinny środowisk trzeźwościowych. To warto zaakcentować, że gdy zaczynały się Kaliskie Dni Trzeźwości, to właśnie zaczynały się festynem rodzinnym i to było pierwsze takie wydarzenie, które przez te 30 lat towarzyszy nam. Jak widać, nieważne jaka jest pogoda na dworze, ważne, żeby była pogoda ducha i dzisiejsza frekwencja to pokazuje.
Wydarzenie było też okazją do przypomnienia, że w Kaliszu działa szeroka oferta wsparcia, od stowarzyszeń abstynenckich po specjalistyczną pomoc psychologiczną i programy profilaktyczne dla osób zmagających się z uzależnieniami i ich bliskich.
Wiele wydarzeń, które przez ten ostatni okres się przewijały, a które mają jeden wspólny mianownik. Chcemy w przestrzeni publicznej pokazać, że uzależnienie jest chorobą, z którą można walczyć, można sobie poradzić, można szukać wsparcia, bo na pewno nie można z tym zostać samemu. Ale mamy taką infrastrukturę pomocową, że niezależnie od tego, czy ktoś chce skorzystać z pomocy instytucjonalnej w poradniach, czy z ruchu samopomocowego, to jest taka możliwość, że w Kaliszu każdy tą pomoc może otrzymać. Trzeba zrobić ten pierwszy krok.
Dzięki temu każdy, kto potrzebuje pomocy w walce z nałogiem, może liczyć na realne wsparcie w naszym mieście.
A już niedługo mieszkańcy Kalisza będą mogli wziąć udział w kolejnej edycji targu na Plantach. Będzie obfitować to wydarzenie nie tylko w stoiska pełne lokalnych produktów, ale także liczne atrakcje. Wydarzenie odbędzie się na placu przy chińskiej restauracji.
Planty w Kaliszu po rewaloryzacji stały się jeszcze piękniejszym i bardziej funkcjonalnym miejscem dla mieszkańców. To przestrzeń, która przez cały rok przyciąga nie tylko miłośników spacerów i wypoczynku, ale też doskonale sprawdza się jako tło spotkań oraz wydarzeń plenerowych. I już w sobotę, 27 września na placu przy chińskiej restauracji odbędzie się kolejny targ na plantach. W godzinach od 9 do 12 będzie można spotkać hodowców kwiatów, producentów miodów i przetworów, twórców rękodzieła, naturalnych kosmetyków czy wyrobów